Na skoczowskim rynku spotkaliśmy pana Mieczysława Pawlaka, który od wielu lat zwiedza Polskę, a także Europę na swoim rowerze z przyczepką. W tych podróżach jednak nie jest osamotniony.
To są moje ukochane pieski, za które bym życie oddał. One mi towarzyszą i ja rozbijam namiot tak dalej od ludzi, na polance, gdzieś w lesie sobie tak. Sam na sam z naturą, jak to się mówi, i te pieski mi dają dużo energii i poświęcam się. Z tego względu jeszcze, że jestem wdowcem od 15 lat, od 20 lat już, ja abstynent 15 lat i przez te pieski mi pomogły abstynencję osiągnąć. I ludzie w Polsce też to samo, przez rower. I jestem bardzo szczęśliwy i utrzymuję abstynencję. Tak jakbym był nowonarodzony i turysta z prawdziwego <laughs> zdarzenia. Jestem zadowolony.
Pan Mieczysław ma już ponad 60 lat. Podróżuje około 8 miesięcy w roku, pokonując 30-40 km dziennie. Czasem nawet 60-70. Mimo że jego bagaż waży ponad 200 kg, to on sam nie czuje tego ciężaru, bo jak mówi, jeździ na rowerze dla siebie i piesków.
Że jak podchodzę pod takie góry, to wysiłku nawet nie czuję, po prostu żyję z tym, że robię to dla siebie, dla piesków i że już dochodzę do tego miasta i właśnie jak się podejdę tam pod te góry, to Krynicy Górskie na przykład, to jestem bardzo szczęśliwy i tam przebywam z 2 tygodnie, nieraz nawet i 3 tygodnie. A jeszcze najszczęśliwszy jestem, jak natrafię na jakiś festyn, uroczystość.
Wiele osób do pana Mieczysława i jego pasji podchodzi przychylnie, uważając, że to taki specyficzny sposób na życie.
Już jest starszym człowiekiem. W sumie już co innego ma do roboty, jeździ, ma pieski. W sumie jest tutaj atrakcją w Skoczowie. My przyjechaliśmy z Bielska. No i pierwsze co przyszliśmy tutaj na rynek, zauważyliśmy go. I większość osób chyba go zna, tutaj jest rozpoznawalny, wszyscy mówią, o to ten co jeździ.
No, jakiś tam sposób na życie sobie znalazł. No także z tego co widzę, no, każdy ma możliwość wyboru, prawo wyboru nawet. I wydaje mi się, że ten pan akurat nie tak wybrał.
Ale są i tacy, którzy uważają, że pieski globtrotera ze Szklarskiej Poręby mają niewystarczające warunki do tego typu podróży.
No ja współczuję tym psom, że one są w tej klatce.
Tak trochę ciasno mają. Ciasno mają w tej klatce trochę.
Teraz ta przyczepka wystarczająca jest, a ludzie nieraz podchodzą, takie jednostki, nieraz żałują, że one tam za kratami siedzą, że to. Ja nieraz wymieniam zdania, żeby poszli do schroniska zobaczyć, niech się mużalają tam w schronisku, jakie mają warunki bezdomne. Pieski biegają nieraz gdzieś tam po ulicach, a nie do mnie nieraz takie, nieraz przykrości mi robią, takie słowa jakieś nieprzyjemne, niemiłe.
Później telefon, wzywają straż miejską, straż przychodzi i tak dalej. I taka wymiana zdań nieraz jest, bo ja przekazuję wszystkie dokumenty. No ale oni mówią, że muszą sprawdzić. No takie nieprzyjemne nieraz ludzie są, no ale 99% to ludzie mnie akceptują, bardzo mili są, wykształceni ludzie są na poziomie, pozdrawiają mnie.
Ale także wrzucają pieniądze na karmę dla pasażerów przyczepki oraz wręczają przydatne przedmioty i żywność dla pana Mieczysława, ponieważ przed nim jeszcze jest długa droga.
Jadę właśnie w kierunku Wisły, później do Zakopanego, do Sanoka i na Solinę przez Bieszczady, aż do Przemyśla.
Ten niesamowity podróżnik zapisuje swoje wspomnienia. Ma nadzieję, że z pomocą przyjaciółki uda mu się kiedyś wydać książkę opisującą niezwykłe podróże z łaciatymi przyjaciółmi.